Cześć wam, dzisiaj jest Wizualnie, a wy oglądacie mój powrót do przeszłości. Nie do końca tak, jak sobie to wyobrażałem. To jest gierka, która zwie się Duke Nukem. Yy, I ja nagrywam to trzeci raz, bo za pierwszym razem to sobie przez przypadek skasowałem, za drugim razem byłem tak zmęczony. No już, już, kończ. Tak zmęczony, że gadałem strasznie, strasznie nudno. Już? Odpaliło? O, odpaliło. Ha, ha. <clears throat> I niestety brak będzie tego mojego na twarzy. Mogę udawać, bo za pierwszym razem jak grałem, to, to było takie, że a ja tu wszystko pamiętam, o tu będą spadały takie flagi. Nie spadły flagi, spadły pudełka i o, jakie rozwalamy są flagi. Było takie, takie dość to naturalne, teraz wyszłoby to dość sztucznie. Nawet nie tyle, że dość, co dość bardzo. I byłem pełen podziwu <laughs> dla siebie, bo pamiętam w tej grze bardzo, bardzo dużo, bardzo, bardzo wszystko prawie. Znaczy wszystko jak wszystko, okazało się, że nie mogę kilku bonusów znaleźć na tej planszy. Ale te wszystkie patenty w stylu, że trzeba strzelić w kurczaczka, żeby się z niego zrobił... Znaczy nie, trzeba strzelić w... jak to się zwało? W udko kurczęcia, żeby zamienić... O, żeby zamienić się w całego kurczaka, nie wiem, turki, to nie jest kurczak, to jest turek, tak? Nie, to nie jest turek, tylko... Jak jest turki po polsku? Dobra, nieważne. <clears throat> Nie było tego. Yy, pamiętam też takie rzeczy w stylu, że trzeba rozwalić wszystkie kamery, żeby dostać bonus jakiś tam. I ten bonus działał w ten sposób, że, że był związany z fabułą, bo <clears throat> w tamtych czasach te gry miały fabułę. <laughs> Teraz, kto teraz gra na przykład w, w, w Diablo i wie, że w Diablo jest jakaś fabuła? Przecież w Diablo się gra, żeby zdobywać przedmiociki, żeby sobie... Nie, podniosłem i mniej punktów dostanę. No ale dobra. <clears throat> W Diablo się gra, żeby mordować potwory, a nie po to, żeby znać fabułę, nie? O, jedno akmę do rozwalenia. O, spada akma. Za rozwalenie wszystkich też jest bonus, też to pamiętam. No i... i, i, Tak. Dostałem skaczącym wymionkiem. Duke, Duke, trzeba w odpowiedniej kolejności zebrać literki, żeby... Coś mi się zacina, nie wiem czy klawiatura, czy gra. Zauważyłem, że jak odpalam drugą część, to mi strasznie druga część przycina. Yy, przycina w momencie, kiedy nagrywam, co jest prześmieszne, bo ta gra powinna działać na każdym najbardziej rachitycznym sprzęcie, więc mój komputer na olej rzepakowy yy, nie jest wcale tutaj złym <laughs> wyborem do grania. Co jest? Czy nie, to nie mogę. Aha, bo tu się skakało tędy, dobra. Tak, teraz się za bardzo śpieszę. Chcę po prostu przelecieć przez to, bo już raz to przechodziłem i już mi się nie chce drugi raz. Nostalgia, to były czasy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, troszkę inaczej wyglądał światek growy wtedy. Duke robił furorę, twardziel w czerwonej koszulce, co jest dość śmieszne, bo on tutaj ma różową koszulkę, no ale <clears throat> wszyscy wiemy, o co chodzi. Mm. Zaraz pewnie będą mnie wołali na rosołek, bo jest niedziela. Dzień Święty Święci, czy musi być rosołek? Tak, oczywiście. Taka typowa polska rodzina, że tak to nawet nazwę. Chociaż nie wiem w sumie, czy w polskich typowych rodzinach się je rosół w niedzielę. No ale wracając. To były te czasy, kiedy nie każdy miał kompa jeszcze. Ja byłem jednym z tych szczęśliwców, którzy akurat mieli, mieli właśnie pieca, nie mieli Amigi. Nigdy nie miałem Amigi, ale kumple mieli Amigę i spędzaliśmy długie, długie godziny tłukąc w gierki, na przykład Mortala. Wtedy Mortal był dużo, dużo lepszy na Amidze niż był na e, P C właśnie. I byłem tym fajnym dzieciakiem, bo ludzie do mnie przychodzili grać w gry komputerowe, w Duke'a, co tam jeszcze było, w Prehistoryka, w Prince of Pers- Persia. Tak to się czyta poprawnie? Jakoś tak. I mam takie właśnie prześwietne wspomnienia z dzieciństwa, z tej epoki. A jak teraz patrzę na tą grafikę, na te gry, to się tak zastanawiam, czy na pewno było, było to wszystko tego warte. Tak, to będzie wyjście z poziomu, tak? Już, czy jeszcze nie? Piu, piu, Dobra, to może jeszcze nie wychodźmy z poziomu, tylko yy, skoczmy zobaczyć jeszcze kilka rzeczy, których nam tutaj zabrakło do bonusa. Tak, jak tu się tędy przeszło, to wyskakiwał jeszcze dodatkowy bonus. Eee, co ja chciałem powiedzieć? Coś chciałem powiedzieć. A, yy, nie wiem, co jest grane, ale jak jest włączony frapsik, to <laughs> ta gra przycina strasznie w takich momentach, kiedy trzeba korzystać z innych klawiszy niż klawisze bezpośrednio do grania. Yy, walczyłem wczoraj troszkę, troszkę długo, żeby zmusić grę do zapisania. Raz najpierw <laughs> trzeba było odkryć, jak to zapisać, bo to stare gry, nie było takich standardowych save'ów, no ale dobra. Okazało się, że nie jest tak trudno, trzeba nacisnąć F jeden i save, ale problem jest w tym, że gierka bardzo, bardzo kiepsko reaguje na, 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 na komendy klawiszowe, ze względu na to, że jest włączony w tle Fraps i kompletnie nie wiem, co to ma za znaczenie, bo to jest gra, która powinna ruszać na sprzęcie sprzed nastu lat. Yy, gra, która się mieściła na dyskietce, dyskietce i nagle ona wymaga jakiegoś kombinowania takiego strasznego w stylu, że nie można, trzeba ostrożnie naciskać ten Enter, żeby przejść dalej komendą, trzeba uważać na, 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 na. Eee, Odpo- hmm, straciłem balonika, popękał się on. Popękałem balonik. Kubuś będzie na mnie zły. Nie, nie Kubuś, jak się nazywał przyjaciel Kubusia? Krzysio. Krzysio będzie na mnie zły. Się gdzieś skakał, to było gdzieś ukryte, tak? Nie tu. Nie tu, tam? Tam, tu? Nie, też nie tam. Tu gdzieś było jeszcze jedno ukryte przejście. Któryś ze skoków w dół. Eee, jestem, jestem bardzo rozproszony, muszę przyznać, bo się za moimi plecami sporo dzieje. No, zaraz będzie słychać muzykę prawdopodobnie. Olał, olał muzykę, olał muzykę, nie ma tego. I też mam ten powrót do przeszłości, który był wczoraj. To ta, ta nostalgia. Tak, strzelające kosteczki muszą być. Yy, nostalgia, która teraz... Większość gier, w które się kiedyś grało z przyjemnością, po latach jak się na nie patrzy, to trzeba przyznać, że wiele straciły one. One straciły wiele. Nie ten zeskok. Nie ma więcej ukrytych przejść. Dobra, olał, olał. Będziemy twardzi, idziemy do wyjścia, nie przejmujemy się i... I w sumie będziemy kończyć ten odcinek, bo będę strzelał może po jednym odcinku, to będą jakieś takie krótkie, nie wiem, pięcio-dziesięciominutowe, w zależności od tego, jak długa jest plansza. To też mi pozwoli nie zanudzić was i siebie, bo będę mógł przygotować coś do mówienia na każdy odcinek, coś niezwiązanego do końca z tą grą, ale jednocześnie coś... Tak, pierwszy bonus i piąty bonus, czyli coś nam utknęło, chyba że to jest taka dziwna dwójka. Nie, to nie może być dwójka, to może być co najwyżej, najwyżej Z. Hmm.
Tak więc mam nadzieję, że moje gadanie w tle będzie na tyle ciekawe, że ludzie nie będą tego tak wyłączali. Ale zresztą to będzie krótka seria. Bo tu co jest? Trzy epizody. Pierwszy epizod był rozdawany jako shareware. Kiedyś tam, kiedyś tam to z shareware'em miałem tylko styczność do tej pory. A teraz zakupiłem sobie wszystko właśnie na Steamie i strzelam zygzaczkami. Zakupiłem sobie na Steamie z myślą, że właśnie może coś nagram w tej kwestii. Taki powrót do przeszłości swój własny, prywatny. Ale jak się okazuje, ta gra się tak zestarzała, że boli. Hmm. Dziękuję za uwagę i hej!
Z pierwszego wyjścia z gry. Jeżeli ja to za każdym razem będę musiał przechodzić, żeby dojść do tego momentu, w którym jestem. Już znienawidziłem tą serię, a jeszcze jej nawet porządnie nie nagrałem.